W najbliższą środę, 13 listopada o godzinie 12 odbędzie się w Pałacu Prezydenckim spotkanie w ramach Forum Debaty Publicznej. Tematem firmy rodzinne w polskiej gospodarce. Społeczny i gospodarczy wymiar funkcjonowania firm rodzinnych. To 2/3 zatrudnionych w polskim przemyśle, to znaczący udział w produkcie krajowym, ale pytanie również, na ile firmy rodzinne, które są miejscem nie tylko pracy, ale również budowania pewnej tradycji, pewnej kultury funkcjonowania biznesu w wymiarze rodzinnym, w wymiarze obywatelskim, ważnym nie tylko w dniu dzisiejszym, ale również dla tworzenia przyszłości Polski, mogą skutecznie konkurować w globalnej ekonomii. Na ile ich możliwości działania wymagają zmiany przepisów prawa podatkowego, zmiany przepisów regulujących funkcjonowanie tych firm. Zapraszamy, środa, 13 listopada, godzina 12. Prosimy również o skorzystanie z tej możliwości wszystkich, którzy korzystają z portali społecznościowych i internautów.